No i pierwsze co, no to wiadomo, że karnecik, no trzeba kupić karnecik, tak? Kupujemy karnet. Eee, zwykły mogę kupić karnet. Ok, no to kupujemy. Eee, a, dobra, no to yy, na razie kupmy zwykły, później tak można dokupić te dwadzieścia pięć poziomów. No i zróbmy szybką recenzję. Karnet bojowy. Pierwsze skiny, całkiem ok, ale przejdźmy dalej. Eee, tutaj też nie ma jakichś rewelacji. Ten ziomeczek jest od razu spoko. Widać, widać, że dobra morda, tak? Jakaś fajna emotka. Taka do jeżdżenia. Też git. Tutaj jakieś style, lotnie i tak dalej, ale przepatrzmy na takie naprawdę mocne rzeczy. No i ta pani jest mocna. No nie oszukujmy się, że to jest po prostu dobry skin. To jest dobry skin. Co my tu jeszcze dalej mamy? Ten ma fajną taką przezroczystą głowę. Też nie najgorzej. Jakieś tu kolejne edycje. Taka różowa pani. Spider-Man to jest po prostu skin, na który czekałem, nie wiem, od y, całego rozdziału, od zawsze, bo zawsze chciałem mieć skina Spidermana w Fortnite i w końcu. No i jeszcze druga wersja, druga kolorystyka. No nie, no po prostu lepiej być nie mogło. Szczerze na to właśnie liczyłem. I okej, dobra. Fajna emotka. Fajna emotka.